Gigant nawozowy z Polski sięga po LNG z USA. Kolejna fala LNG z USA nadciąga. Grupa Azoty podpisała list intencyjny z American Gas Partners w sprawie potencjalnej współpracy w zakresie dostaw gazu z USA. Polacy znaleźli się w ekskluzywnym gronie importerów LNG. Podpisany dokument wyrażający intencje współpracy jest pierwszym krokiem umożliwiającym stronom podjęcie negocjacji szczegółowych warunków potencjalnej umowy. Dostawy w przypadku osiągnięcia porozumienia miałyby być realizowane za pośrednictwem platformy do kontraktowania i zakupu gazu, do której docelowo ma przystąpić ograniczona liczba odbiorców gazu z Europy oraz określonych producentów gazu z USA, informują Azoty. A zatem nadciąga nowa fala LNG z USA. Warto przypomnieć, że amerykańska Energy Information Administration spodziewa się wzrostu podaży LNG na świecie. Z tego z Ameryki Północnej nowe dostawy mają odpowiadać za 85%, z czego 3/4 ma pochodzić z USA, czyli około 16 miliardów metrów sześciennych rocznie. To szansa na wzrost dostaw do krajów Europy Środkowej, czyli ostatnich klientów rosyjskiego Gazpromu, ale także większe dostawy do Polski. Azoty zmagają się z problemami ekonomicznymi, które wynikają m.in. z wysokiej ceny gazu oraz konkurencji producentów nawozu z Białorusi i Rosji. Gaz z USA może pomóc.